Cześć, witam serdecznie na podsumowaniu grudnia na Uniwersytecie Robotycznym. Kończy się rok, ale podsumowywać cały rok będziemy pewnie na początku stycznia. Także dzisiaj porozmawiamy o tych tematach, które na przestrzeni grudnia były dla nas ciekawe. Myślę, że bez większych wstępów ruszymy z pytaniami. Na początek pytaliśmy o to, czym zajmuje się deweloper R P A. Jest to może część takiego trochę większego tematu, czyli na temat ról, jakie, jakie zajmują poszczególne osoby w tym procesie. My trochę o tym mówiliśmy, też mamy na ten temat wpisy blogowe. Stworzenie centrum, Center of Excellence robotycznego to jest dość złożony proces i tych ról, które są niezbędne po to, żeby robotyzacja mogła działać, jest naprawdę kilka, jeśli nie kilkanaście. I oczywiście nie będziemy dzisiaj nad tym się bardzo skupiać. Zacznę może tylko od tych takich najbardziej istotnych. Przede wszystkim no, roli dewelopera R P A, który jest w samym centrum tego, tego procesu. I jeżeli wszystko inne jest gotowe, ja za chwilkę może o, o tym wszystkim innym też trochę opowiem, ale jeżeli wszystko inne jest gotowe, to główną, podstawową rolą dewelopera R P A jest po prostu pisanie kodu. Ten kod, jak wiecie, jest w różnych środowiskach w różny sposób rozumiany, natomiast koniec końców no, deweloper R P A w takiej swojej czystej funkcji, w takiej zupełnie korowej, zajmuje się tym, żeby pewną specyfikację, jakkolwiek ona jest, jest przygotowana, no, mówiliśmy trochę o, tej, o tych dokumentacjach, o takich dokumentach jak P D D, S D D. Tutaj też nie będę może na ten temat bardzo się, bardzo się rozwodził, natomiast są takie dokumenty, które należy przygotować, które opisują to, w jaki sposób robot będzie działać i są taką instrukcją procesu, może czasami trochę bardziej poszerzoną techniczną instrukcją procesu, która mówi, w jaki sposób takiego, takiego robota stworzyć. No i rolą tego dewelopera jest to, żeby taką instrukcję wziąć i odzwierciedlić w platformie robotycznej, którą, którą mamy. Czasami to oczywiście w dobie hiperautomatyzacji, o której też będę za chwilkę mówił, mogą to być różne narzędzia, natomiast koniec końców kodem robota może być zarówno taki obraz procesu, jak i, jak i realny kod w jakimś języku programowania. Rolą dewelopera jest ten kod stworzyć, ale to nie wszystko. Deweloper nie kończy pracy wtedy, kiedy kod jest gotowy, kiedy kod jest, wydaje się działający. Rolą dewelopera jest również to, żeby sprawdzić, w jaki sposób ten kod się zachowuje, czyli rzeczywiście, czy on realizuje funkcję, o której jest mowa w dokumentacji. Więc Taki deweloper R P A jest też, nawet w takiej bardzo czystej formie, jeżeli nie mamy rozdzielonych ról, jest też takim pierwszym testerem tego procesu. Czyli jego zadaniem jest to, żeby sprawdzić, jak taki proces po zakodowaniu się zachowuje, czy nie ma w nim błędów, czy można go bezpiecznie uruchomić. Oczywiście do tego używamy środowisk deweloperskich i środowisk testowych. Nie testujemy na produkcji. Czasami to może być oczywiście trudne, bo nie każde środowiska testowe istnieją, nie do wszystkich systemów je mamy, ale generalnie no, w takich sytuacjach próbujemy zrobić to tak, aby w jak najmniejszym stopniu zagrozić prawdziwym danym na środowiskach takich produkcyjnych, czyli w środowiskach takich żywych. Więc rolą dewelopera jest również to, żeby taki kod sprawdzić. I jeżeli ten kod działa, jeżeli rzeczywiście wydaje się, że pokrywa tę, tę funkcjonalność, która jest założona, taki kod wtedy może trafić do, do innych osób w procesie, w szczególności do takich testerów, którzy przeprowadzą takie, takie testy wykonawcze, takie testy też akceptacyjne z użytkownikiem. I to by było jakby proste, natomiast w rzeczywistości, w takim, w takim, takiej normalnej praktyce taka czysta rola dewelopera praktycznie nie, nie występuje. Rzadko zdarza się, żeby w organizacji było tylko, był tylko ktoś odpowiedzialny za wyłącznie kodowanie. Ta rola zwykle jest nieco szersza i tu może nie będę też bardzo szczegółowo w ten temat wchodził, natomiast powiem, jakie są takie najbardziej popularne sposoby na to, żeby tą rolę poszerzyć. Ostatecznie to, co my robiliśmy i jak poszerzamy tę rolę do takich granic, które wydają się najbardziej rozsądne, to jest ta rola pasterza robotów, która jest no, czymś więcej niż rolą dewelopera. W związku z tym, jaka jest, jaki jest dystans pomiędzy deweloperem R P A a pasterzem robotów? Otóż możemy to poszerzyć w dwóch kierunkach. Od tego kodowania, kierunkiem wcześniejszym czy, czy, czy etapem wcześniejszym jest rola stworzenia tej specyfikacji, czyli rola takiego analityka R P A, czy rola analityka biznesowego, czyli osoby, która przychodzi do, do, do tych pracowników, którzy dzisiaj wykonują na co dzień zadania, które mają być zautomatyzowane i próbuje zrozumieć albo wspólnie z nimi stworzyć taką instrukcję. Na początek instrukcję taką, tak, takiego przejścia takiego procesu, a potem z tej instrukcji pewien techniczny obieg, który, który będzie podstawą takiego kodowania. Więc rola dewelopera może być poszerzona w tym kierunku, w kierunku takiej współpracy bieżącej z, z osobą wykonującą proces. I oczywiście może być poszerzona też w drugim kierunku. Ten drugi kierunek jest taki, że właśnie po tym takich wstępnych testach rolą dewelopera może być również to, czy właściwie już rolą pasterza robotów może być również to, żeby taki kod wspólnie z tym użytkownikiem końcowym odebrać. Czyli doprowadzić do tego, że po wszystkich tych testach, które mogą być wielokrotnie wykazywać pewne błędy, gdzie praca z powrotem wraca do, do dewelopera, jest poprawiana, z powrotem uruchamiana. Ten cykl może się powtarzać wiele razy. Oczywiście im mniej, tym lepiej. To jest wszystko bardzo kosztowne, więc warto, żeby te pierwsze testy, takie testy jednostkowe użytkownika były robione z dużą jakością. Ale po tych wszystkich testach przychodzi taki moment, kiedy jesteśmy już zadowoleni z tej swojej pracy. Idziemy na testy z użytkownikiem, takie tak zwane testy odbiorcze. Jeżeli taki robot zostanie odebrany, wtedy zostaje uruchamiany. I tu jest jakby kolejne miejsce, w którym można w jakiś sposób tą rolę dewelopera również poszerzyć. Może mieć również on umiejętności takie, gdzie z tego, z tego kodu robota tworzona jest pewna, pewna paczka, taka paczka, którą można potem uruchomić na środowisku produkcyjnym. I tutaj pewnie rola na moment takiego pasterza robotów powinna się zakończyć, bo tutaj jest bardzo ważne, żeby separować odpowiedzialności, żeby ta sama osoba nie była odpowiedzialna za stworzenie robota i jego uruchomienie, bo to musi być tak, że, że kto inny ma odpowiedzialność za środowisko produkcyjne i tą rolę oczywiście pełni, pełni kto inny i tutaj też nie będę wchodził może bardzo w szczegóły. Natomiast potem ta rola pasterza robotów może być też, ym, zawierać w sobie to, i u nas akurat to zawiera, że taki pasterz robotów opiekuje się również tym robotem w trakcie, kiedy on działa. Czyli cokolwiek się stanie, jeżeli ten robot przestaje działać, jeżeli ma jakiekolwiek kłopoty, to ten człowiek, ten, ten pasterz robotów, ten wcześniej deweloper R P A monitoruje takiego robota i jeżeli jest coś mm, niepokojącego, że coś nie działa, to takiego robota po prostu na środowisku testowym ponownie yy, diagnozuje, naprawia, uruchamia, testuje i ten cykl rzeczywiście toczy się w kółko. Ról jest więcej, natomiast tu myślę, że to jest najbardziej istotna rola dewelopera, który jest w końcu autorem tego, tego kodu, poszerzona o to, żeby, żeby tym robotem również się opiekować. Wspomniałem trochę wcześniej o hiperautomatyzacji, bo to jest też bardzo ważny taki, taki trend, który się kilka lat temu pojawił. Na początek może to był taki trend, który jak zwykle potrzebujemy takich słów, słów kluczy, takich buzzwordów tak zwanych, czyli coś, co będzie nośne, modne, co będzie można sprzedawać. To się tak na początku zrodziło, natomiast oczywiście to nie jest, to nie jest buzzword. Hiperautomatyzacja pokazuje tyle, że są pewne granice efektywności konkretnych narzędzi. Te klasyczne platformy R P A są takimi platformami ogólnego przeznaczenia, więc one są dobre w większości przypadków. W większości przypadków, czy w dużej masie przypadków, w całej szerokości przypadków, one są w stanie to pokryć. Natomiast no, nie zawsze są optymalne, bo to oczywiście to jest trochę tak jak z uniwersalnymi narzędziami, one nie są specjalizowane, więc w pewnych okolicznościach na pewno lepiej byłoby użyć czegoś innego. I tak samo jest z hiperautomatyzacją.
Hiperautomatyzacja mówi tylko tyle, że nie potrzebujemy może często jednego narzędzia, że czasem trzeba je uzupełnić o inne rzeczy, które będą w danej sytuacji efektywniejsze. I oczywiście tak należy robić, należy dobierać właściwe narzędzia do, do właściwych zastosowań. Hiperautomatyzacja jest rozszerzeniem oczywiście o, o normalne języki programowania, o interfejsy, o, o wołanie, o wołanie A P I, o to, żeby nawet w jednej, w jednej instalacji mieć kilka platform robotycznych, bo jedne mają swoje zalety w jednym miejscu, drugie mają zalety w, w innym miejscu i oczywiście tę, tą specyfikę można oczywiście mm, zrozumieć. Natomiast z hiperautomatyzacją wiąże się jedno zasadnicze ryzyko, a może właściwie nie tyle ryzyko, co koszt. Wiedza dogłębna na temat wielu narzędzi jest po prostu kosztowna. I im więcej kompetencji będziemy mieli, tym tak naprawdę ciężej będzie nad nimi zapanować. Ciężej zapanować nad, nad wieloma technologiami, nad wieloma narzędziami, nad wieloma sposobami zrobienia czegoś. No bo to oczywiście standaryzacja ma swoje zalety. Dzięki standaryzacji jesteśmy w stanie robić te, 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 te automatyzacje w sposób przewidywalny, taki trochę taśmowy. I to akurat czasami bywa używane w złym kontekście, w tym wypadku jest, jest to jak najbardziej zaleta. Mamy powtarzalny kod, bo tą najważniejszą cechą robotów jest ta wiarygodność, to, że te roboty zawsze działają, niezależnie od tego, w jakich warunkach pracują, nie mylą się, a żeby się nie myliły, muszą być robione w oparciu o wysokiej jakości proces, który najlepiej, jeżeli jest wystandaryzowany. Więc hiperautomatyzacja ma swoje zalety, bo dobieramy właściwe narzędzie do właściwych zadań, ale z drugiej strony niesie ze sobą taki koszt, że po prostu szkolimy ludzi w wielu technologiach i te wiele technologii, pogodzenie ich w jednym, w jednej instalacji czasami może być wyzwaniem. No i oczywiście podnosi to koszty utrzymania, bo wiele technologii po prostu wymaga wielu par oczu do tego, żeby na nie, na nie patrzeć. Także mądrze korzystajmy z hiperautomatyzacji, yy, używajmy narzędzi właściwych do, do, do celu, do którego zostały stworzone, natomiast nie bójmy się też podejmować czasami odważnej decyzji, że w danej sytuacji, mimo że pewne narzędzie specjalizowane byłoby lepsze, to może czasami warto użyć tego, tego ogólnego, bo wtedy będziemy mieli przewidywalny efekt. Na koniec jeszcze tak bardzo szybko low code, no code, to też często się pojawia w kontekście robotyzacji, takie platformy low code, no code. Czasami mamy kłopot, żeby, żeby, żeby je odróżnić. To nie jest do końca istotne może aż tak bardzo, ale takie pytania się pojawiają, więc chcemy to, to wytłumaczyć. No, co to znaczy no-code? Pewnie jak sama nazwa wskazuje, to jest takie, taka platforma, która w ogóle nie zawiera kodu, czyli nie wymaga nikogo, kto by kodem się zajmował. Więc to jest taka platforma oparta o, o to, żeby, żeby wizualnie, graficznie pobierać pewne komponenty, łączyć je i tam rzeczywiście nie wymaga to żadnego, żadnego przygotowania I T. No to oczywiście ma swoją zaletę taką, że nie potrzebujemy kompetencji I T, wadę taką, że przy pomocy takich narzędzi no wiele rzeczy się nie da zrobić. To jest tak, że gdziekolwiek napotkamy jakąś wyjątkową, dziwną sytuację, to już kawałek kodu trzeba napisać i w związku z tym te narzędzia są już wtedy nie, nie, nie do użycia. Wtedy z pomocą mogą przyjść te narzędzia Low Code, czyli takie, które w większości są graficzne, ale zawierają pewne elementy kodu i to większość tych platform robotycznych, takich ogólnego przeznaczenia jak Power Automate, czy UiPath, czy Blue Prism, ja bym zaliczył do kategorii low code, bo tam rzeczywiście tego kodu nie ma dużo, ale jednak trochę jest, jest, jest potrzebne i on rzeczywiście jest potrzebny w wielu sytuacjach, więc nie można z tego zrezygnować. No i oczywiście potem mamy takie, takie miejsca, gdzie po prostu piszemy kod i to też jest możliwe. Te platformy robotyczne często łączą dwie rzeczy, czasami pisze się kod, czasami się po prostu robi to wizualnie. Tak jak mówię, to nie jest może takie super istotne, bo koniec końców, czy ta platforma się tak czy inaczej nazywa, istotne jest to, żeby efektywnie móc wdrażać roboty, żeby one działały, żeby one były robione w takim procesie przewidywalnym, czyli to, co mówiłem trochę wcześniej przy okazji hiperautomatyzacji i na tym się powinniśmy skupiać. Natomiast narzędzia, no tak, trzeba je dobierać odpowiednio do, do środków, więc jeżeli nie macie kompetencji I T, można spróbować z taką platformą No Code, chociaż też trzeba się spodziewać tego, że nie osiągniemy w pełni efektywnej robotyzacji wszystkiego, bo po prostu niektórych rzeczy nie będziemy w stanie zrobić. Dobrze. Tutaj y, mamy koniec pytań na, na dzisiaj i, i koniec pytań na ten, na ten rok. W sensie będziemy zadawać oczywiście je w grudniu, ja je podsumuję, podsumuję w styczniu, ale już w grudniu nie będziemy się widzieć. Nie będziemy się widzieć bezpośrednio, nie będziecie mieli szansy obejrzeć następnego filmu, także już dzisiaj życzę Wam spokojnych świąt. To są trudne czasami czasy i w których się znaleźliśmy. Nikt nie spodziewał się pewnie, że po pandemii czeka nas, czekają nas, nas takie niepokoje jak wojna za naszymi granicami, więc tym bardziej chciałbym, żebyście spędzili te święta spokojnie, z Waszymi rodzinami, pośród bliskich, w takiej atmosferze, która pozwoli Wam odetchnąć od tego, odłączyć się od, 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 od wszystkiego zła, które gdzieś tam w świecie się dzieje, dzieje i, i dać Wam taki komfort, taką radość, taką prawdziwą bliskość przebywania, przebywania z rodziną, ze znajomymi. Wypocznijcie, odpocznijcie też od robotów. Są rzeczy dużo ważniejsze niż automatyzacja i jakkolwiek to jest pasjonujące i, i, i będziemy z Wami przez, przez kolejny rok i na pewno będziemy na uniwersytecie wiele ciekawych rzeczy opowiadać, to to jest ten czas, który warto spędzić, oderwawszy się od, od, od takich rzeczy zawodowych, takich rzeczy bardzo materialnych. Także wszystkiego dobrego, spokoju, szczęścia i do zobaczenia w przyszłym roku. Cześć.